Hejka wszystkim, z tej strony PandaLolkaa. Dzisiaj zagramy, zostaw mnie kobieto. Dzisiaj zagramy sobie w horror. Jakiś na Robloxie jest aktualnie mega popularny. I zobaczymy, czy jest straszny, tak. Halloween event. Bez końca, no chyba Halloween event, no niedawno to było Halloween, więc zobaczymy. Jeśli jesteście tutaj nowi, zostawcie subskrypcję, bo jestem tutaj nowa. No i chcę się rozwijać, tak no. Jeśli to pójdzie, jeśli to nie wyjdzie, no to niestety będę musiała wrócić do malowania szlaczek w przedszkolu. To jest tak ciężkie. Jo, my gramy. Wo. Ty telefon. Halo?
That was your mistake. Now, die!
Aha.
No one laughing.
Niemiło.
Anyways, welcome to a new shift. Halloween is on day, so we decorated the place.
A mogę to wyłączyć? Cicho bądź.
We will have unique customers.
Jo. Ale mam trip.
You may encounter some big people, yeah? They will tell you everything by themselves, but if pumpkin head guy will come, take the lettuce and throw them into the pumpkin.
A tam coś gadasz mi. Sałata. O.
Something unusual, huh?
Pomidor.
Enjoy your holiday shift.
Jo, będę ten kucharzem. Dobry. Chicken. O kurde. A gdzie to co? Boxy cola, ale jak ja mam od ciebie zamówienie wziąć, ty? Halo? What the hell? Ukradłem pomidora. A ty... To mam... Co jak zrobić? Ale dobra. Gdzie mam ten, co ty chcesz, gościu? Ja nie wiem, co on chce. Dobra, biorę tak. Robimy na początku chicken lettuce. Co to jest? Tomato? Pickle i cheese. Ale co to jest? Cheese. Ależ. Co tu mamy? Frytki, pikle i pomidor. Sałata. Jak jest sałata po angielsku? Frytki. No i będzie z podłogi jadł.
Pikla. Jo. Chicken. No to fajnie, tylko my kurczaka nie mamy. A nie, jest przecież ty. A jak z tym kurczak? Kurczak mi zniknął. No to fajny ten kurczak. O. Chicken. Co to jest latłace? Tomato, pickles, cheese. Nie wiem, co to jest. O, tu mamy to. A! Nadal nie wiem. Ty lawasz. Przecież ja jestem w siódmym niebie, nie? Ja tak skończę ogólnie. Dobra, ale... Dobra. Aha. No widać, jak skończę. Może ja muszę tu... Jednak nie? Ja nigdy kebaba nie robiłam. Skąd ja mam wiedzieć, jak to się robi? No mamy to, nie? No i co dalej? Ja muszę... Nie, no jak się kręci kepsa, nie? Ja nie wiem ogólnie. Czemu tu nie ma samouczka? Jeśli ja nie ogarniam, no to inny ogarnie, no. To jest jakaś lodówka. Coca-Cola, kawa. Wiesz co, trzymaj to. Zatrzymaj to. Co ci nie pasuje? Roxy Cola. Przecież dałem mu kolę chyba. O, kolę chciał. No i co? No dam mu kolę, nie? A! Dobra. A jak się kręci kepsa tu, no? No bo jest ta pita, nie? Lewyś. Rzuć. U. <laughs> Mamy lawasza. Juuu! To ja jestem po prostu głupia, nie? Nie no, chicken. Ale co to jest latuce? Kurde. A, pickle i cheese. Pickle i cheese. I co tam jeszcze było?
Strzelam, że to frytki. Ju! I miesiany, miesiany. Ale gigant. Jak to? Kurde, co to jest? Co to jest latulce? Się okazało, że te latulce to jest sałata, więc dobrze mi idzie w życie. Co tam było? Chicken i kurczak, sałata i ogórki i coś tam. Kurczak. Sałata. Nie no, ja zaraz źle znowu zrobię. A, i cheese tylko, dobra. Pakuj mi to rollo. Misiany, misiany dla pana. Trzymaj się to. Nie wiem, co ja niby źle zrobiłam. Dobra, chicken, pickle i... Kurde. No, to mi się wszystko skończy ten. Kurczak. Strzelam, że pickle i cheese tam był. Pokaż mi to. Jeśli to nie będzie ok, to... No to nie była sałata? <laughs> To co to kurde jest? No może ja coś źle zrobiłam. Dobra, trzeba się nauczyć. Chicken. Jeszcze raz. Mamy chicken. Nie, to jest sałata. Musiałam coś źle zrobić. Sałata. A już nie mam sałaty. Jo, myna. Sałata. Nie no, ja jestem jakaś... Ogórki i ser. Po polsku to może nie zapomnę. Jo, dobra. Czyli to jeszcze z serem, dobra, dobra, dobra. Ogarniemy. Już idzie nam coraz lepiej. Dobrze, że tak. Dobra, strzelam, że to wszystko oprócz frytek było.
Jo, trzymaj. Proszę bardzo. No i to jest to. Chodź tu. Witam pana, co pan chce? Zmrożona kawa. Trzymaj. Chicken, tomato i pickle. Dobra. Robisz. Chicken, tomato i pickle. Nie no, ale takiego kebaba to bym sobie ukręciła, no nie powiem, że nie. A dwa razy zmrożona kawa. Trzymaj. Zrobić dzwonek. No fajnie, mogę sobie dzwonić dzwonkiem, nie?
I heard a lot about this place. Seems like you're very popular around here. Let's see if you're fast enough. If you'll not make an order in time, I'll be the last thing you see.
Aha, aha! Taki jesteś właśnie. Trzymaj to. Bloxy Cola jeszcze. Trzymaj. Kurczak, ser i frytki, dobra. Kurde. Kurczak, ser i frytki. Panie kochany, i ty coś mi mówisz, proszę bardzo, smykaj mi już.
Skill. That should be by now.
A tam marudzisz, ja ci to w sekundę wszystko zrobiłam, a ty co? Jo! <laughs> Ale morda święty. Kurczak. A. Jo! Wampir. Kurczak. Trzymaj sam z kurczakiem. Kurczak, tak. Pyk, no wypitalaj mi tym Batmanem. Dobra, pikle i frytki. Jak to nie było, to będę dobrą panią domu. Trzymaj. No i kurde. Tak się to robi, tak? Zapraszam więcej, zapraszam. Ja potrafię. Ja gotuję. Bloxy Cola. Trzymaj, wariaciku. Kurczak, sałata, frytki. Męczę za to pracę. Kurczak, kurczak, sałata, frytki.
Kurczak, sałata, pomidor. Dobra, robi się. Kurczak, sałata, pomidor. Trzymaj. Coś ryjesz ty. Ty, ktoś mi zawalił to, no normalnie ty. Przecież ja mu zrobiłam kurczak, sałata, pomidor. Masakra. Kurczak, sałata, pomidor. No ten, co mi mięso zarąbał, ty! No chyba cię coś boli, kolego. Nie no! Co żeś mi zarąbał? Wara mi to mój kebab, trzymaj. Ty impostorze, ty. A niech cię złapę tylko, nie? To zobaczysz, Trzymaj. Zmrożona kawa. Kurczak. Ogórek i sir. Kurczak. Ogórek i sir. Teraz mi ten Batman nie zabierze niczego. Trzymaj. Nara, wariacie. Dobra, to jest koniec na dzisiaj. Ty!
You're totally scared.
Jo!
That you're a little scared.
Co tu się dzieje? Jednak to nie jest koniec.
I'm actually hungry right now. I'm sure from time. Make it fast and I'll let you live.
Dobra, zrobię ci szybko. A no i Wara chce tego kurczaka i się martwi, że ja mu zaraz tego nie zrobię, nie? Człowieku, ja się ciebie boję, ty mnie zaraz zabijesz, ty. Myna, uspokój się.
You're so human.
Aha, bo co, bo jestem człowiekiem, to jestem gorszy?
Human deep.
Oj, nie. What the hell? Co to kurde jest? Noga mi odpadła. Co to jest? Nie, to jest koniec na dzisiaj. Ja mam dość. Zostawcie suba, dzwoneczek, tam co wszystko potrzeba. I widzimy się w następnym odcinku. Elo!